Średnie w Płocku wydaje mi się, że <laughs> na rękę. Wydaje mi się, że takie same jak w całym kraju.
To znaczy?
To znaczy słabe.
No, że 2200, 2300 zł.
A państwa zdaniem to dużo, mało?
Mało. Zadaje pani naiwne pytanie. Przepraszam bardzo.
Nie mam żadnego pojęcia.
A taka średnia, jakby pan miał kwotę rzucić?
Wydaje mi się, mam koleżanki pielęgniarki, które naprawdę niewiele ponad 1000 zł zarabiają.
Ciężko mi powiedzieć.
Gdyby pan usłyszał, że to jest 3000 na rękę dla płocczanina, średnia.
No, niech tak będzie.
Sądząc po swoich zarobkach, nie są to wysokie zarobki.
Gdyby trzeba było strzelić taką kwotą, która jest pana zdaniem średnia?
No, myślę, że tak w granicach 1500 zł.
A gdyby pan usłyszał, że średnia w tym mieście to 3000, to co by pan na to powiedział?
No, pewnie bym się roześmiał.
<laughs> Byłoby chyba dobrze, Ale nie wierzę w to.
Tak.
Ja pani powiem, ile można zarobić. Ale na lewo czy na prawo?
Na prawo.
A oryginalnie?
Oryginalnie.
Cienko, 1100 zł ludzie zarabiają, nie?
Zawyżają ci, co im się dobrze powodzi, no. I kosztem tym, co się im lżej powodzi. Tak mi się wydaje po prostu.
Rozbieżności, mówię, są grupy, które zarabiają bardzo dużo, a są grupy, które zarabiają bardzo mało. No i tak mi, wie pani, trudno się ustosunkować.
No, ale
są ogromne różnice.
A co to
Także wybrać średnie.
Wysokie to znaczy 50 tysięcy.
50 tysięcy na miesiąc?
Oczywiście. A petrochemia, ci wszyscy dyrektorzy. A co pani myśli?
A prezesi?
Więcej mają, 100 mają samej nagrody.
To więcej,
Może gdzieś koło 2000. W Orlenie na pewno zarabiają więcej. No, dlatego odbijają sobie w cenie paliwa.
No więcej nie dostanie jak 2000.
A to dużo czy mało?
Moim zdaniem bardzo mało, bo trzeba robić po 10 godzin.
To zależy w jakich specjalizacjach, ponieważ Orlen, tu mamy jedną główną firmę Orlen, większość firm z nią kooperuje, a więc te stawki są tak monopolizowane przez tą dużą firmę. No więc różnie zależy od tego, co człowiek potrafi tak naprawdę. Czasem dobrze, czasem źle, to tak naprawdę zależy od umiejętności i negocjacji.
No, bo na mnie to pracuje żona, dzieci pracują, ja do pracy nie wezmę się po prostu. Bo ja już jestem za stary, ja już mam ponad 40 lat.
Czasem wiadomo, że firmy w związku z tym, że jest płaca minimalna w Polsce, dążą, żeby mieć tanie koszty, a więc dążą do tej płacy minimalnej.
Tutaj właśnie zarobki u nas w Płocku oscylują w granicach 1600, tak średnio mniej więcej.
No i słabo chyba.
A jakby jakąś kwotę trzeba było rzucić, strzelić?
Najniższa krajowa.
To też zależy, jak człowiek ma wiedzę i umiejętności, dobrze zarabia, jak ich nie ma, no to zarabia gorzej. No. Rynek rządzi nami od dawna.
1500 zł.
Na rękę?
No może mniej na rękę. Tak nie widać po ludziach po pierwsze. A to jeszcze nie wiem.
A jak wyglądają ludzie, którzy zarabiają 3000?
No to
3000 też nie jest dużo jest. Na standardy polskie i na cenę wszystkiego obecnie to jest, żeby godnie żyć, może tak.
Jak ja już bym sam zarabiał, to bym chciał co najmniej 3000 zarabiać.
Gdzie trzeba pracować w Płocku, żeby zarabiać 3000 na rękę?
Myślę, że w jakichś urzędach.
Nie wiem, no średnia 1500 zł.
Pewnie nie są małe, bo mamy Pern, mamy Mazowieckie, no to myślę, że tak około trzech pewnie średnia w Płocku byłaby.
Średnia?
Orlen bierzemy pod uwagę.
Wszystko bierzemy pod uwagę. Średnia
Poniżej 2000.
A gdybyście usłyszeli, że 3000 na rękę ludzie zarabiają średnio?
Średnio to chyba nie.
No chyba nie, na pewno nie.
No średnia to jest niezła ze względu na Orlen.
No nie, no to tak się mówi, że 3000, ale mniej zarabiają.
Trudno powiedzieć, w mieście Płocku podwyższają wynagrodzenia, na pewno wynagrodzenia z Orlenu, z Pernu. To są dwie prężne firmy, które mają bardzo wysokie wynagrodzenia. Natomiast reszta, bym powiedziała umiarkowanie, ale są i takie kanały bardzo wąskie.
Nie uwierzę w to.
Bo takie są statystyki.
Chyba że brutto, no to okej.
Netto.
Nie, nie.